Witajcie, kochani, witajcie do kolejnego czytania, Co Twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała. I to czytanie jest na czas od ósmego do dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego. No. Cóż się takiego dzieje w tym czasie? No cóż, to jest bardzo ważny okres czasu, bo mamy planetę Jowisz, która wychodzi ze znaku ryb i wchodzi w znak barana. Merkury zaczyna się cofać w bliźniętach. Mamy pełnię księżyca w Skorpionie i totalne zaćmienie księżyca, nazywane inaczej Blood Moon, czyli krwawy księżyc. No i kończymy na słońcu wchodzących w znak bliźniąt. Ale ja myślę, że najbardziej chodzi tu o ten okres przed jeszcze wejściem słońca do bliźniąt. Więc cały ten korytarz zaćmień. No więc bardzo ciekawe czytanie, kochani. Ta ilustracja i po lewej karta duszy jest dla każdego z Was indywidualnie. Co tu widzicie? Co odczuwacie dla siebie samych? Bo to są informacje dla Twojej indywidualnej duszy. Co Ci intuicja podpowiada? Co dla Ciebie one oznaczają? Dla każdego może być troszeczkę inaczej, w zależności od tego, co Twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała. Więc mamy tu energię barana, skok do wolności, zaryzykowanie, odważenie się na coś nowego, tak ogólnie rzecz biorąc. Odważ się na coś nowego. Tutaj natomiast ten piękny gołąb pokoju. A więc mów z dyplomacją, grzecznie. Wypowiadaj prawdę. Dla innych, jak już wskakujesz w coś nowego, rozpostrzyj szeroko skrzydła, czyli wierzyć w to, czego pragniesz. Widzieć Bardzo tego pragnąć i wierzyć, że to się staje. Więc różni, um, różne osoby będą różnie to odbierać. Ale kiedy patrzę właśnie na tą ilustrację, to muszę Wam powiedzieć, że to mi się zgadza z Jowiszem w Baranie. Ponieważ Jowisz planeta szczęścia, ale także gdziekolwiek jest, w tym przypadku wchodzi w znak Barana, to poszerza, czyni tu czegoś więcej, powoduje, że jest. Jowisz w Baranie mówi, bądź własnym bossem. Nie chowaj się za plecami, wyjdź, pokaż się, wystąp, kieruj się instynktem, intuicją i bądź liderem. No już dosyć tego chowania się za plecami czy po szafach. Czas się pokazać, określić. I nie wszyscy muszą zaraz mieć swój własny biznes, ale być autentycznymi sobą jest koniecznością. Bo nie ma kogoś takiego jak ty. Więc nie chodzi o udawanie, tylko o bycia, o bycie kimś, kim naprawdę się jest. W sercu, w duszy. Więc to jest Jowisz w Baranie. No, kiedy Merkury się cofa, kochani, głębiej wchodzimy w siebie. Tu nie chodzi o zewnątrz, o innych, tu chodzi o nas wewnątrz, nas samych. Świetny czas na planowanie, świetny czas na przygotowywanie się właśnie do być może pójścia w zupełnie innym kierunku, podróży, przeniesienia, ale my teraz wewnątrz siebie myślimy, analizujemy, planujemy. Okay? Kiedy szesnastego będzie pełnia księżyca i to totalne zaćmienie księżyca w Skorpionie, ten krwawy księżyc, no. Nie zapominajmy, że także i węzeł południowy jest w tej chwili w Skorpionie, bo węzeł północny jest w Byku. A więc oznacza to, że to, co już do nas nie przynależy, to, co już nie jest nam pisane i przeznaczone, może być pokazane i trzeba będzie z tym zakończyć, bo już sami zrozumiemy. Bem, to może tak się pokazać. To może być tak wyraźne, że już nie będzie żadnych wątpliwości, z czym, z kim należy zakończyć, odciąć się, być może sprawy karmiczne, uzdrowić to. Ale to może być naprawdę ciekawe.
Więc popatrzmy z tych wiadomości, które ja już będę tłumaczyć, co tutaj należałoby widzieć. Więc ja sobie pozwolę to postawić tutaj, tak żeby niczego nie zasłaniało, a żeby wszystko było ciągle widać. Ok. I tą pierwszą wiadomością zobaczymy, w co wskakujemy. No proszę bardzo. Jak małe dzieci budujemy zamki z piasku na piasku, w piasku, tak? Szpadelka, szpadelka, szpadelek, wiaderko i nad wodą. No właśnie. Więc niektórzy mogą chcieć nagle sobie gdzieś wyjechać, sprawić wakacje. A, ale dla nas ogólna wiadomość oczywiście jest, przypomnij sobie to swoje dziecko wewnątrz siebie. Kim naprawdę jesteś. Bądź kim jesteś. Baw się, żartuj. I zwróć uwagę także na to, czy nie budujesz albo nie budowałaś, budowałeś do tej pory swego życia z piasku na piasku. Wiecie, że ja zawsze daję przykład, że jeżeli coś budujesz takiego, że w każdej chwili woda może zmyć, ktoś przejdzie, kopnie i rozpadnie się ten cały zamek, to znaczy, że jest budowany niesolidnie, nie na solidnych fundamentach. To może dotyczyć pracy, kariery, biznesu, to może do-, dotyczyć finansów, to może dotyczyć związku, znajomości i tak dalej i tak dalej. A więc tutaj się temu należy przyjrzeć, ale przede wszystkim nie podchodzić do wszystkiego, a wszystkiego tak bardzo poważnie i serio. Uśmiechnij się, zażartuj, obejrzyj komedię. Wyjdź i spotkaj się zna- ze znajomymi, przyjaciółmi, ludźmi, którzy są twoją rodziną duchową, postrzegają jak ty, odczuwają jak ty. I tak zupełnie niewinnie, pokojowo, widzicie, to jest ten piękny ptak. Żeby dobrze się czuć, trzeba pamiętać, że sen, śmiech to są najlepsze lekarstwa. Zwróć uwagę na to, co spożywasz, z kim, wokół czego, ale Zrób jakąś przerwę, więc co może niektórym naprawdę pomóc, to czy wakacje, czy wypad na łono natury gdzieś, gdzieś troszeczkę poza dom, słuchajcie. To jest to, co odczuwam. Tam, gdzie czujecie się najlepiej. Ale wziąć troszeczkę przerwy, ponieważ może się w tym czasie dziać, kiedy jest krwawy księżyc i takie totalne zaćmienie księżyca, sporo może się dziać, sporo może być wiadomości. A więc nie przejmować się wszystkim, nie przerażać, no bo strach sprzedaje się najbardziej, więc może tych wiadomości będzie sporo. Zamiast tego włączyć fajną muzykę, wyjść i sobie tańczyć, tak jak to robią dzieci, niewinnie zupełnie. Zaprosić znajome na kawkę, czy znajomych, upiec jakieś fajne ciasto, żeby pachniało w domu i świeżo upieczonym ciastem i kawką i spędzić sobie miło czas. Zrobić wypad za miasto, czy na weekend, czy na dzień, gdzieś na łono natury, może nad rzeczkę, może nad strumyk, może w góry, gdzieś, gdzie naprawdę was ucieszy. Moja radość jest najlepszym darem, który mogę podarować innym. No więc to nie tylko chodzi o ciebie, ale jak ja zawsze mówię, nie można dać komuś czegoś, czego się samej samemu nie ma. Na nieurodzajnej glebie nic dobrego nie urośnie, może chwasty. A więc trzeba zadbać o siebie wewnątrz i na zewnątrz, tak żeby można było pomóc innym. Nawet tym, że się uśmiechasz, że czujesz radość. Kochani, aż się prosi. Tu na chwilę aż, widzicie, mi podpowiadają, żebym to włączyła. Odgłosy wiosny, ptaków. Wszystko kwitnie, rośnie, zieleni się. Tyle kolorów dookoła. I to jest właśnie filmik, który też wrzucę, żebyście posłuchali, ponieważ ja lubię sobie włączyć na wielkim ekranie, pracować, ale tak jakbym była na łące, w lesie, na łonie przyrody. Od razu człowiek się czuje lepiej, uśmiecha się. Wszystko jest milsze, fajniejsze. Okej, idziemy do następnej. No i dokładnie, no patrzcie. Dopiero co Grałam e, ten filmik. Wyjdź z kierata codziennych zajęć, obowiązków i pójdź na łono natury. <laughs> Jeszcze raz muszę, kochani. I pójdź na łono natury. A więc jest czas, by tu wskoczyć na razie, w tym czasie, w samych siebie. Co jest dla ciebie ważne? Zajmij się sobą. Kiedy ja zrobiłam ten filmik o, o tym, jak ja polecam zajmij się sobą i jak ja to robię. I robię to, kochani, codziennie. Każdego dnia, pół godziny dla siebie. Ten filmik też dołączę na końcu. A więc to, co się zawsze robi, robi tak samo jak w kieracie, w kółko, na okrągło. Wyjść z tego. Z tego kierata codziennych zajęć. Zawsze to samo, obowiązków. Ja muszę to, ja powinnam, ja tu gonię, ja się tym przejmuję. Spokojnie. Ponieważ i tak będzie nerwowo. To będzie napięta atmosfera, energia zmian, transformacji. To jest skorpion. Więc naprawdę wypada, przynajmniej tak tutaj wyraźnie jest mowa, ja to rozumiem astrologicznie, zajmij się sobą. Co jest dla ciebie dobre? Co cię cieszy? Do czego czujesz pasję? Co sprawia ci najwięcej przyjemności? Rób to. A ci się to wynagrodzi. Bo kiedy wypoczniesz, odżywisz się, zadbasz o siebie, zrelaksujesz się, wow! Nowe pomysły przyjdą, nowe idee. Nagle wiesz, nagle coś rozumiesz, nagle coś staje się jasne. I to właśnie o tym mówi. Spokój, cisza, ha, najwyżej śpiew ptaków i odgłosy natury. No i wtedy przyjdzie sukces. I wtedy wpadniesz na pomysł, gdzie wskoczysz może w swój własny biznes, swoją działalność. W to, czego pragnie twoja dusza najbardziej, ale w chaosie, zgiełku wydarzeń, informacji, opinii nie usłyszałaś, nie zrozumiałeś tego. A więc trzeba wyciszyć się, żeby usłyszeć głos duszy.
Może potrzebujesz czytania, co twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała? Nie? Z kartami duszy. Wspaniale ci podpowie, jeżeli masz wątpliwości, kim jesteś naprawdę na poziomie duszy i jakie działania podjąć już teraz. Wiem, że nie ma większego zamierzenia planu niż miłość, niż kochać. A więc ta wiadomość mówi, im więcej miłości pokażesz, im bardziej będziesz robić to, co kochasz, tym więcej tego otrzymasz. No bo to jest tobie sądzone. Nie pod górkę i pod wiatr, tylko do czego czujesz pasję. Budzisz się i chcesz to robić. Zacznij robić. Bo dusza pragnie kochać, czuć, pomagać, ale znowu o siebie trzeba zadbać najpierw, żeby potem iść dalej. Widzicie, nawet ten Jowisz w baranie. Baran absolutnie mówi ja, ja jestem. Baran to też odwaga. To jest energia wysoka, to jest znak ognia, impulsywność, aktywność, otwartość na zmiany i nowe doświadczenia. A jeszcze kiedy pod koniec miesiąca Mars tam dołączy, który się opiekuje baranem, no to rozumiecie, ile będzie akcji. Ale tu chodzi o to, żeby naprawdę wiedzieć, kim się jest i żeby w tym kierunku pójść. Zaczyna się od ciszy i odkrycia własnego, własnej siebie. Dusza tak naprawdę nie dba o to, jak wielki jest twój dom, jak drogi samochód, ile masz cennej biżuterii na sobie. To jest w ogóle nieistotne. To jest dla ego, dla ciała fizycznego w tym życiu fizycznym. Dusza, która jest na wieczność, dba o to, jak wyrażasz miłość, jak pomagasz innym, jak jesteś dobry, dobra dla innych. Więc materialne rzeczy już nie myślę, żeby miały, to już się pokazywało w czytaniach, żeby miały aż tak ważne znaczenie. Coraz bardziej idziemy w stronę tego, co jest wartością na poziomie duszy. I to może być nam tutaj bardzo pokazane, co już nie jest, co w ogóle nie ma znaczenia.
No i proszę, następnie mamy czternastka, może tu odgrywać dla kogoś jakąś rolę, ale jeden to początek, cztery praktyczność, konkretność, ustawienie swego życia solidnie, jeden i cztery to pięć, zmiany prowadzące do transformacji, transformacja do ewolucji. A więc skoncentruj się na wyższej prawdzie, na wyższej świadomości. Odróżnij to, co jest tymczasowe, jak życie fizyczne. Każdy z nas się urodził z biletem powrotnym. Nie możemy przeczytać, na, co na tym bilecie pisze. Dzień, godzinę, czas, miejsce, okoliczności, w jakich odejdziemy. Ale tam już jest wszystko napisane. Nikt nie przychodzi z biletem w jedną stronę. Zawsze jest powrotny. Więc to życie jest tymczasowe. Życie duszy jest na zawsze. To wieczność, nieskończoność. A więc ja widzę coraz większe przebudzanie do sfery duchowej. I tak to właśnie tutaj o to chodzi. Co naprawdę jest dla ciebie istotne? Co nie jest tylko na teraz, ale na przyszłe inkarnacje. No bo jeżeli ktoś wierzy, że tylko zakopać do piachu i to już się kończy, no to, no to oczywiście, że tak nie jest. Chociaż każdy może wierzyć w co chce, ale jeżeli ktoś wierzy w duszę, no to rozumie, że to by nie było w ogóle sensu, takie całe to życie, po co? A więc ja widzę potrzebę tutaj w tej wiadomości. Widzicie, znowu wyciszenie i przyjrzyj się swojemu życiu. Tu jest naprawdę potrzeba zgłębiania, pogłębiania życia duchowego, spirytualistycznego. Zadawania sobie pytań, skąd przyszłam, przyszedłem, co będzie, jak zamknę oczy i przejdę na drugą stronę, jaka jest rola aniołów. Czyli jednym słowem duchowość. A co jest tylko tymczasowe i przemija, jak na przykład młodość, młodzieńczość, uroda, zmienia się.
Przede wszystkim przestać się zamartwiać, a zacząć poszukiwać. Bo boją się śmierci na przykład tylko ci, którzy właśnie myślą, że no, jedyne co ich czeka, to iść do piachu, zakopią, a potem hmm, naprawdę trzeba bardzo się starać, żeby nie trafić do piekła. No to jeżeli ktoś tak myśli, to nic dziwnego, że wszystkiego się boi, a już na pewno śmierci. No więc co jest wyższą prawdą, a co jest tylko tą małą tymczasową na jakiś czas. <laughs> Trzeba się temu przyjrzeć. I kochani, ostatnia dharma. Pięknie, że wyszła tak, a nie do góry nogami. No, dharma, dopiero mówiliśmy o wyższej prawdzie, a to jest właśnie przeznaczenie. Dharma to przeznaczenie. Ponieważ nie jest do góry nogami, oznacza, hej, kongratulacje. O, congratulations, czyli gratulacje. Jesteś na drodze przeznaczenia. Idziesz w stronę przeznaczenia dla tych, którzy jeszcze czują, że tam nie są. Czas wskoczyć, odważyć się, żeby pójść w stronę własnego przeznaczenia. A więc co twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała, <laughs> definitywnie polecam to czytanie na mojej stronie. Ponieważ może tak być, że właśnie ten tydzień pokaże ci, że to wszystko, te kłody pod nogi rzucane, to, co się nie udawało, to, co nie wychodziło, to, co cię stresowało, miało swój cel. Co cię nie zabije, to cię wzmocni. Jesteś silniejsza, mocniejszy duchowo, bardziej odporni. Rozumiesz więcej. Dużo się nauczyliście. I wszechświat jest gotowy, żeby podwyższyć twoją wibrację, wibrację ludzkości, wibrację na planecie Ziemia, całej planety. Jeżeli wszyscy będą sobą, nie będą chować się za plecami innych, będą autentyczni, będą spełniać swoje przeznaczenie. Po co w ogóle tutaj przyszli, po co się urodzili w tym czasie, w tym czasie ogromnych przemian na planecie. Jeżeli tak i odważą się to zrobić, no to będzie jak tutaj właśnie mamy rozpostarcie skrzydeł, pełno motyli, zmiany.
Wszystkim nam będzie lepiej. Ale do tego trzeba odwagi. No i właśnie Wenus, która już jest w Baranie, ten Jowisz, który wejdzie w znak Barana dziesiątego w Stanach, jedenastego w Polsce, i później dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty Mars, który wejdzie do Barana, właśnie idziemy w tym kierunku. Kim jesteś? Po co się urodziłaś? Po co przyszedłeś na ten świat? Teraz, w tym czasie. Nie chowaj się za plecami. Zanurz się w siebie samą samego. Odkryj siebie samą samego. Bądź sobą. I kiedy będzie czas wskoczyć w coś nowego, zrobić coś odważnego, pokazać siebie, do czego jesteś przeznaczony, przeznaczona, jaka jest twoja misja życiowa, będzie sukces, bo nie może być inaczej. Bo spełniasz swoją dharmę, czyli przeznaczenie. Kochani, wszystkiego najlepszego życzę. Życzę absolutnie, absolutnie cudownych tygodni, dużo spokoju, pokoju ducha, dużo radości i moc przyjemności i miłości. Buziaczki i pa.